Siema problema! Jedziemy dzisiaj na najładniejszą wioskę świata. A nie, że ja mówię z świata, bo ja mówię, tylko laut UNESCO to jest najładniejsza świata i dostali dużo nagrodów. No zobaczycie, normalnie to jest bajka. A patrzcie, co tu się dzieje. To jest Traunsee i tu mamy Traunstein. Jesteśmy akurat na Traunsee. Tutaj jest bardzo wysoka góra, ma tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt metrów, zaraz wam pokażę. Traunsee, a ta góra się nazywa Traunstein, to zobaczycie zaraz. Emma! I my jedziemy do Hallstatt. Patrzcie, jaka tu czyściutka ta woda. Normalnie tą wodę chyba można pić. Nie ma problema. To jest Traunstein. Ma, tysiąc, ma tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt metrów. Wjeżdżamy teraz na tunel, przez tunel. Przez ten tunel jak przejedziemy, jesteśmy w Hallstatt. Jesteśmy! Nareszcie dojechaliśmy. Jesteśmy na Hallstättersee, a tam nie wiem, czy widzicie, tam już jest właśnie Hallstatt. Z tyłu za mną macie y, wjazd na najstarszą y, kopalnię soli świata. Ma siedem tysięcy lat. Polecam oglądać. Widzicie? Tak to wjeżdża. Taki niby pociąg, ale zajebiście wygląda. A tu się wchodzi. A patrzcie, tu macie ceny. Dorośli płacą e, wszystko, kombi ticket jest czterdzieści euro, tylko mina dwadzieścia dwa euro, ale nie wiem, jak się tam wtedy wchodzi. To chyba na nogach można też wchodzić. Dzieci płacą dwadzieścia, praktycznie połowę płacą dzieci. No jest jeszcze dla rodzin, familia osiemnaście euro i dwanaście pięćdziesiąt, a to są już wszystko grupy na dole, widzicie. Z tamtego tunla tam e, przyjechałem, no i teraz wchodzimy tam. Się zaczyna już właśnie te, ta wiocha. Tak to, że chodźcie ze mną, pokażę wam wszystko, no nie? Jesteśmy tu na początku tego Hallstatt właśnie. No, daję wasze oczy na moją głowę. Pokażę wam, jakie ceny tam będą. No, mniej więcej jedzenie i takie bajery, zobaczymy wszystko. Lecimy.
Patrzcie, tutaj macie magnesy po cztery dwadzieścia różne. A tu macie po trzy dziewięćdziesiąt. No i są takie różne. Od dwa pięćdziesiąt widzę do cztery pięćdziesiąt, cztery dziewięćdziesiąt. Różne bryloczyki po sześć dziewięćdziesiąt, pięć dziewięćdziesiąt. No takie Austria, I love Austria. Widzicie, Hallstatt. Nie, Emma. Emma, love. No. Emilka też ze mną. Już szuka żarcie. Wiemy. Mówiłem wam, że te miasto pierwsze, co znaleźli, no trupy i groby znaleźli, są siedem tysięcy lat stare. Tak to, że się należy do najstarszych archeologicznych miejsc świata. W ogóle to jest, mówią, <coughs> przepraszam, <clears throat> kamer złota. E, e, napiszę wam na dole, co to znaczy. No, w ogóle e, archeologia. Tutaj jest bardzo dużo archeologii. A ogólnie tu żyje, ogólnie tu żyje osiemset ludzi tylko. No, to jest takie malutkie to miasteczko. No nie, to wiocha, nie miasteczko. Patrzcie, jaki widok. No nie. Ema. No ładnie tu jest. Tu odkryli e, groby e, od roku czterysta do osiemset e, przed e, Chrystusem. E, no odkryli właśnie te groby i tam e, wszędzie w tych grobach znaleźli właśnie e, złota, noże, jakieś szkła, e, jakieś e, odsłoni te zęby, nie wiem, Elfenbein to się nazywa. E, no właśnie e, takie, no, że handel z Afryki, e, Bernstein, Bernstein, nie wiem jak po polsku, napiszę wam na dole. E, tak to, że mieli handel do Azji, do Afryki, no było na, całą, na cały świat ten Hallstatt ponoć był znany. Piszę tu w książkach i w muzeum możecie to po prostu oglądać. Jest najstarsza e, kop, kopielnia solni, soli, no, świata. Ma, tak jak mówiłem wam, siedem tysięcy lat ma. No i te, i te miasto, i te miasto było bardzo bogate. A tylko mogłeś właśnie jeszcze sto lat temu, Ema, jeszcze sto lat temu, tylko mogłeś tutaj e, statkiem przejechać, e, albo e, łódką e, na Hallstatt, albo przez góry szłeś przez, e, na nogach. No, tak to, że ludzie szły, szły tutaj tygodniami, czasami miesiącami po tą sól. A sól była właśnie białe złoto się mówi, no nie? No.
A, to, a co roku tu przyjeżdża milion ludzi. E, czasami dziesięć tysięcy ludzi jest dziennie tutaj. Tak to, że szok. No. A największość jest tutaj właśnie Azjatów. E, wykryli w, e, w ogóle tutaj kręcili, e, cały kręcili serię w roku dwa tysiące szóstym. No, nie, niektóre części tutaj kręcili właśnie w Salzburgu i w Hallstatt. Taka koreańska miłość, e, no, e, no, no seria właśnie o miłości szło. Jak się nazywała, już wiedziałem, ale nie pamiętam akurat. Napiszę wam na dole. No, tak to, że ciekawe. A jeszcze wam powiem tak, o, pokażę wam tutaj. Emma, pokażę wam tutaj widok. Patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Gdzie? A tu można nurkować nawet. E, są bardzo dużo e, samolotów z drugiej wojny i takie rzeczy. Na, e, normalnie tutaj jest w wodzie parkour cały pod wodą. Musi być zajebiście. Oglądałem to w dokumencie, widziałem, wiecie. A powiem wam jeszcze tak, że tutaj tak mało ludzi żyje, a tyle ludzi przyjeżdża. Emma, że po prostu te ludzie, co tu ży-, żyli, żyją, to po prostu się skarżali, no nie? Że za dużo tu ludzi przyjeżdżają, nie mają po prostu spokoju, bo tu co widzicie, to nie tylko to są hotele, tu na górze to wszystko tu ludzie też żyją, bo mam tu kolegę też, co mieszka i gra w band, w takim band, wiecie? E, no, muzykę gra, po prostu gitarę. No. Patrzcie, jakie to ładne. Wszystko na skale budowane, budowane. Na skałach. Tutaj byłem właśnie raz na koncercie też. Ogólnie miałem dziewczynę, też Polkę. No, tu w Hallstatt, pracowała tu w Hallstatt. Bardzo często tu byłem właśnie. Pozdrawiam Honoratkę i jej siostrę Weronikę. To chyba właśnie tutaj pracowała, to pamiętam, przynajmniej tu byliśmy raz jeść. No, Honoratka, możesz dać w komentarzu, jak miałem rację. No. Ema, tu idziemy dalej. A mówię wam tak, jak chcecie tu jeść, to nie polecam tutaj jakiegoś sznycla coś jeść, bo powiem wam tak, te sznycle są tu mrożone. Już jadłem kilka razy i nie są za bardzo. Czuć, że jest podgrzewany kotlet i kartofle też były podgrzewane i za drogo zapłacisz jeszcze na dodatek. Tak to polecam, że pójdziecie gdzieś jeść, gdzie macie, no gdzie macie więcej spokoju po prostu. Więcej spokoju, mniej płacicie, pojedziecie za Hallstatt trzy cztery kilometry i macie też zajebiste jedzenie i płacicie po pięć euro mniej i jest świeżutkie. No. Najlepiej jak pojedziecie, się nazywa Wirt, patrzeć nie za Gasthaus czy jakiś hotel, tylko Wirt. Emilka też już jest? Puszczę ją do wody, tu jest woda chyba gdzieś, tak jest. Ema, geh ins Wasser, geh ins Wasser. No, Emilka niech się wykąpie, patrzcie jakie tu widoki są. Są naprawdę piękne widoki, piękne. No.
Ema niech se popływa. Super! Lecimy dalej. Kumema. A powiem wam tak, wiecie co ciekawe jest? Że Chińczyki zbudowali te miasteczko jeden do jeden w Chin. W Gua-, Guangdong to się nazywa. Normalnie Chińczyki wszystko kopiują, no nie? Wszyściuteńko. O, tak jest. Kapelusze, widokówki jakieś, obrazy. A taki obrazek wcale, a to jest, to jest podkładka taka. Dajesz na stół na jed-, do jedzenia. siedem pięćdziesiąt wiesz. Mema. Tutaj jakieś łańcuszki. Kom. Emma Giwera. Tutaj jak keramiki, jak we Włoch. We Włochów też mają takie podobne talerzyki i bajerki. Gemeindamt. Gdzie? Tutaj tak u nich wygląda ratusz mniej więcej. Malutki, no nie? Idziemy dalej. Tak to ładnie, ładnie jest, no nie? Trzeba widzieć. Naprawdę jest, jak pierwszy raz się to widzi, ma się wow efekt. Miałem naprawdę, byłem w szoku. Ja już tu jako dziecko byłem, bo właśnie tej kopiel-, kopialni byliśmy. Z solną, soli. No. Oglądaliśmy to, chyba każde dziecko, co tu chodzi w Oberösterreich do szkoły, to widział takie coś, bo to jest naprawdę pięknie do oglądania. No, a chciałem wam powiedzieć właśnie bardzo wysoka góra, Dachstein, też bardzo znana góra w Austrii. Patrzcie, jak tu ładnie. Też jest, tak to, że możesz od razu stąd na narty jechać. Albo właśnie jaskinie oglądać z, e, z lodu. No, patrzcie, pięknie tu jest. Trzeba się przyznać, ładnie jest ten plac. To niby, to niby ich rynek, można powiedzieć, no nie? Szefowa.
A ogólnie Hallstatt parę tysięcy lat temu, to te ludzie właśnie dalej wyżej na górze mieszkali, tak jak właśnie jest ta solnia, jest też dalej na górze, to wy widzieliście właśnie, pokazywałem wam ten pociąg, co jedzie do góry, no nie? No. Ogólnie zacząłem wam przedtem opowiadać właśnie o tym, że ludzie tutaj właśnie te, co żyją, się użalają, no nie? No tak to, że teraz ustawili tak, że nie wiem ile autobus teraz dziennie można tu pojechać, auto, każdy autobus musi zameldować, się meldować tutaj i płacisz z autobus, taki wielki autobus płaci za dwie i pół godziny osiemdziesiąt euro. Przynajmniej to tak czytałem. I naprawdę jest taka, na pewno jest taka prawda. Tak to, że biznes robią. A powiem wam tak, że za ubikację tutaj płacisz, yy, czytałem, jeden euro właśnie za ubikację i co rok mają sto pięćdziesiąt tysięcy euro tylko za kibel. Tak to, że biznes mają niezły, no nie? Dobrze, lecimy dalej, popatrzymy, co się dzieje. Ema, Ema tylko za żarciem patrzy. Moja niunia. Kościołek, co pomyślisz? Co taki kościół już wszystko widział? No nie? Na pewno nieźle. Gdzie tutaj też kościołek? No, religia wszędzie była. Ważna. No. Patrzcie tutaj. O, to jest też piękne. Patrzcie, na jakich górach budowali. Tam mieszkać, widok masz na pewno zajebisty na tam, na tam na rzekę, a nad jezioro, no nie? Naprawdę romantycznie to wygląda tu. No. A ponoć mówią, że ten yy, Ema, Ema, ponoć mówią, ponoć mówią, że nawet ten, ta, ten film Frozen, to bajka, nie wiem, czy po polsku się też nazywa Frozen, yy, inspirowała właśnie te, te kulisy, co widzicie w tej bajce właśnie, to jest właśnie ponoć inspiracja z Hallstatt. No, patrzcie, tutaj też pięknie jest. Pięknie. Pójdziemy jeszcze tam na ten viewpoint na górze. O, przejdziemy tu. Ema! Patrzcie. Pójdziemy tam na górę. Uprzedzę tu wam, panie. Patrzcie, pójdziemy tam na górę i tam zrobimy, jeszcze pokażę wam filmik krótko. No.
No to widzieliście teraz filmik z góry, jak tam na górze wygląda, jest naprawdę pięknie. Opłaca się to wszystko zobaczyć raz. Tu można dużo, wiesz, sport robić, e, rowerem pojeździć, się wspinać, narty. E, możecie nawet tutaj teraz w górę jest tam winda, to się, e, Obertraun to się chyba nazywa. Macie tam windę i tam winda jedzie w górę od razu i macie śnieg. A muszę wam jeszcze powiedzieć, że oglądałem właśnie dokument o tej kopalni. Tam znajdują e, ekskrementy od ludzi, tak to, że gówno, no nie? Nie wiem, czy to po prostu też się mówi ekskrementy od ludzi, co są e, gówno, co ma trzy tysiące lat i wiedzą, co on jadł nawet. Cztery różne e, rzeczy powiedział, co jest w, tej, w tym gównie, no można powiedzieć, bo tak jest, no. I po prostu jak jest wilgotnie, tam się robi w tej jaskini właśnie, w tej, w tym, no, w tej kopalni, jak się wilgotnie robi, to po prostu normalnie tam te gówno nawet śmierdzi, co ma trzy tysiące lat. Patrzcie, tu macie sól i patrzcie na cenę. To jest jakiś naturalny sól z gór i chcą dziewiętnaście euro za dwieście gram. Nie, dziękuję. Tutaj mamy czapki, czapeczki, Hallstatt. siedemnaście euro kosztuje jedna. No a tu jak zimniej będzie, mamy kapelusze po dwadzieścia pięć. Nie kapelusze, czapki, no się mówi na to. Tutaj mamy skarpeteczki po dziewięć euro jedna sztuka, dwie sztuki szesnaście euro. No takie na zimę, zimowe. I don't need Google. My wife know everything. No, nie, ja nie potrzebuję Google'a. Moja baba wszystko wie. To niezłe, muszę powiedzieć. A tu mamy jakieś obrusy, to są, pisze handmade, po dwadzieścia dziewięć euro jedna sztuka. No to nie wiem, czy takie tanie. Musi każdy sam decydować. Tu macie e, Apfelstrudel, to jest jabłecznik, siedem osiemdziesiąt, naleśnik z, y, z lodem dziewięć osiemdziesiąt, to jest jakiś grill teller, dla jednej osoby dwadzieścia pięć euro. A tu macie różne ryby, paleta z różnymi rybami, dla dwóch osób około siedemset gram, sześćdziesiąt euro. Ja bym polecał, żebyście tutaj dwa trzy kilometry za Hallstatt pojechali, dostajecie zajebiste jedzonko. Jak już chcecie tutaj coś zjeść, to polecam taki imbis, przynajmniej dostacie świeże, ale widzicie, takie chicken wings kosztują piętnaście, kebab talerz piętnaście, hot dog siedem, frytki pięć, kotlet y, schabowy sznycel kosztuje około piętnaście. Patrzcie, tu jest pamiątka z pierwszej i drugiej wojny.
Wszystkie imienia, co z Hallstatt zginęli. To dużo żołnierzów nie było, no nie? Ale jak, ale jak ogólnie ich jest, nie wiem, osiemset ludzi, to ile ma być żołnierzów tu, co nie żyje, no nie? Koniec tego Hallstattu. Mam takie zapytanie. Wyobrażajcie sobie, że Chińczyki tutaj tak daleko albo Koreani ekstra tu przyjeżdżają na ten Hallstatt, żeby to oglądać. Z Polski to jeszcze rozumiem, to już kawał z Polski, no nie? Ale tyle kilometrów jechać w samolotem i to wszystko, tylko zobaczyć ten Hallstatt, Hallstatt, tacy zasko- zaskoczeni oni są. Może to jest dla mnie normalny ten Hallstatt, nie wiem. Napiszcie, dla was jest ładne, podobało wam się. Jak wam się podobało, dajcie kom- w komentarz, dajcie ciucha, dajcie ciucha, będzie się cieszył, dajcie suba.
Dajcie suba.
No i widzimy się. I tak jak mówiłem, w tym miesiącu się wybieramy jeszcze na Monako, także że będą bardzo, bardzo ciekawe odcinki. Siema problema i do widzenia.